Koszt rozbudowy szkoły podstawowej w Nowej Wsi Malborskiej to jest dwa miliony siedemset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Całość kwoty pochodzi ze środków budżetu gminy. Jest to olbrzymia inwestycja z budżetu gminy, ale jest to inwestycja niezbędna, ponieważ po reformie, powtórnej reformie oświaty nie byliśmy w stanie przyjąć zarówno najmłodszych dzieci w oddziałach przedszkolnych, jak i zapewnić miejsce dla ośmiu oddziałów szkoły podstawowej. Jest to robione właśnie w tym kierunku po to, żeby większa ilość dzieci mogła uczęszczać do szkoły. Przewidywanym terminem uruchomienia szkoły jest pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku, czyli nowy rok szkolny, jak sytuacja na to pozwoli, dzieci będą mogły już skorzystać z rozbudowanej szkoły, czyli z czterech nowych gabinetów, pomieszczeń socjalnych i sanitarnych. Zostanie też zmodernizowany ten stary budynek, czyli dwie sale lekcyjne oraz sala gimnastyczna. Zostanie wymieniona instalacja elektryczna, zostaną wszystkie pomieszczenia odmalowane, również zostanie wymienione oświetlenie na sali gimnastycznej.